Witajcie kochani, z tej strony Gosia z kanału Greta Art Studio i zapraszam Was na trzecią część Junk Journalu dla początkujących. Tutaj zrobimy sobie przegląd tego, co udało nam się do tej pory zrobić. Wszystko ze sobą już połączone, zszyte i mamy po prostu gotowy wkład. Przygotowujemy oczywiście tekturę, która będzie naszą okładką. Ja tekturę mam dosyć miękką i wymierzamy ją tak, że 1 cm jest wyższa od naszego wkładu, natomiast na szerokość jest dokładnie taka sama. Zawsze robię tak okładki do albumów, do książek, do junk journali i tak też tutaj pokazywałam. Oczywiście, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, obklejamy papier. <laughs> Nie obklejamy tak naprawdę materiału, dlatego że dużo łatwiej się pracuje z posmarowaniem klejem papieru niż materiał. Oczywiście wykorzystuję również klej do materiału, smarując tutaj ten papier, natomiast tak jak mówiłam poprzednio, dużo łatwiej jest pracować w taki sposób, niż jakbyśmy mieli posmarować tutaj ten materiał i dopiero przyklejać papier. Papier zawsze przyklejam właśnie po to, żeby dużo łatwiej mi się pracowało z materiałem. Według mnie jest to dużo wygodniejsze. Może być to oczywiście bardzo cieniutki papier, to może być papier makulaturowy, to może być papier od drukarki, to może być cokolwiek macie. Ja wykorzystuję różnie. Albo papier od drukarki, na przykład makulaturowy, który już tam jest zużyty, do niczego się nie nadaje, albo tak jak tutaj widzicie, szary papier i to się świetnie sprawdza. I teraz oczywiście mogę posmarować ten cały mój materiał już zaklejony papierem i przykleić tekturę. Grzbiet natomiast tego mojego journalu jest na taką szerokość, jak w poprzednim filmie pokazywałam Wam szerokość, na którą przyklejałam kapitałkę. I w ten sposób zawsze wymierzam sobie właśnie grzbiet tego mojego journalu, żeby to było po prostu w tej samej szerokości. Dzięki temu wszystko mi po prostu pracuje tak, jak powinno. A kapitałkę zawsze przyklejałam na szerokość tak naprawdę moich kart. Od pierwszej do ostatniej karty, tak jak to po prostu jak stoi, jak ładnie wygląda, taką robię szerokość. I tutaj jest dokładnie tak wymierzona ta moja tektura, żeby mi to pasowało. No i oczywiście, tak jak przy każdej innej okładce, łączymy przód, tył, <laughs> grzbiet i nacinamy rogi i zaklejamy okładkę. Tutaj nie ma wielkiej filozofii. Jedyna różnica może być właśnie w wymiarze tej naszej okładki do takiego journalu niż na przykład do zwykłego albumu. W zwykłym albumie różnie bywa w zależności jak go wykonujecie, natomiast w przypadku wszelkiego rodzaju książek, wszelkiego rodzaju materiałów, które mają taką bardziej miękką okładkę, a ja właśnie wykonuję to w taki sposób.
No i po prostu zaprasowujemy sobie wszystko, żeby dobrze się przykleiło, żeby było idealnie. I teraz sobie sprawdzam, czy jest dobrze. Zawsze sobie grzbiet zaprasowuję na krawędzi stołu, dlatego że jest wtedy łatwiej uformować zaokrąglenie tego grzbietu. I teraz sprawdzam, czy rzeczywiście dobrze wymierzyłam, czy mój wkład pasuje do okładki, pasuje idealnie i jeszcze dodatkowo wychodzą mi moje bąbelki <laughs> z samego brzegu, które bardzo fajnie wyglądają właśnie przez to. Zaklejam sobie oczywiście środek tej mojej okładki, żeby zabezpieczyć to moje klejenie, żeby tutaj po prostu to było na tyle sztywne, ale też elastyczne, żeby to wszystko ze sobą grało. Także cały czas wykorzystuję tak naprawdę klej do materiału, pomimo tego, że tutaj już jest kontakt papier z papierem, no to akurat mam taki klej i absolutnie nie ma znaczenia, który ten klej wykorzystujemy, ale sprawdzam jeszcze raz. Wymierzam wszystko, żeby było idealnie dopasowane. Przyciskam troszeczkę, żeby uformowało mi się to w taki sposób, jaki chcę. Zresztą teraz widzicie, że mam ładnie zaokrąglony grzbiet i dzięki temu już wiem, że to jest idealne dopasowanie do mojego wkładu. Tutaj oczywiście robię sobie dziurkę na ozdobę na grzbiet, nituję. Tego nie musicie robić, to jest po prostu dodatkowy element, ale robię to jeszcze przed wklejeniem mojego wkładu, bo jest po prostu wygodniej. Później nie muszę wyginać tej całej mojej okładki, tego całego mojego journalu, żeby zrobić tam dziurę, więc ja już zawczasu to robię. No i zostaje tak naprawdę wklejenie tego naszego wkładu w okładkę. Przymierzam, sprawdzam, czy jest wszystko ładnie dopasowane i smaruję jedne ze skrzydełek tego wkładu i na zgięciu pomiędzy okładką a grzbietem, co zresztą widzieliście. I przyciskam, wyprasowuję, kością doprasowuję we wszystkich zagnieceniach i robię to samo z drugiej strony. Zabrakło kleju, <laughs> więc trzeba dołożyć i skrzydełko smaruję. Posmaruję również tą przestrzeń pomiędzy okładką a grzbietem, żeby to też mi się tutaj dobrze przykleiło. Wsadzam zawsze pomiędzy trochę makulatury, żeby mi się nie przykleiło do tego mojego wkładu. I zaprasowuję tak, żeby wszystko się dobrze przykleiło. I oczywiście tak samo przycisnę czymś ciężkim i pozostawię na chwilę, żeby przeschło. I kiedy przeschło, ja sobie wzięłam maszynę do szycia i zrobiłam sobie obszycia dookoła. Zrobiłam te obszycia tylko tak w zasadzie dla własnej ozdoby, bo tak chciałam. Natomiast Wy tego nie musicie robić. Ten Wasz wkład już powinien być dobrze przyklejony do Waszej okładki. Natomiast jeżeli macie ochotę, macie maszynę, to ja też lubię przeszywać sobie ten mój wkład razem z okładką, żeby mieć pewność, że to się będzie po prostu super trzymało. Ale tak jak mówię, przyklejenie wystarczy. To jest, tak jak mówiłam Wam w poprzednim filmie, ja lubię robić dodatkowe kroki uzupełniające, takie, które dają mojej głowie świadomość, że tak jest super i tak na pewno nic się nie ruszy. <laughs> Ale nie są konieczne, to jest po prostu, wiecie, mój perfekcjonizm zawsze powoduje, że muszę zrobić więcej kroków niż jest potrzeba. No, ale tutaj już widzicie, że robię sobie ozdobę na mojej okładce. Chcę, żeby ta moja ozdoba była również zamknięciem mojego journalu, żeby po prostu była gumka, która będzie przytrzymywać całą tą naszą pracę. I widzieliście, po prostu wykorzystuję elementy, które posiadam, czyli akurat jakaś serwetka, którą dostałam, niebieska serwetka, to wiem, że dostałam od Ali. Kwiatek biały dostałam od Beatki. Obie są mega utalentowane i ich prace na szydełkach po prostu wow. Do mnie zawsze przemawiają <laughs> i lubię je wykorzystywać do właśnie takiego rodzaju prac. Ja sama nie dziergam, nie mam do tego ręki, więc bardzo się cieszę, kiedy takie prace trafiają do mojej pracowni, bo z przyjemnością je wykorzystuję. No i oczywiście jakieś tam dodatkowe koronki, które mam, jakiś metalowy element, no i ćwiek, który ma na tyle długie skrzydełka, że są w stanie przejść tutaj na drugą stronę okładki. Chodzi mi o to, żeby ten ćwiek, ćwiek czy nit? Ćwiek. Chyba ćwiek. Wiecie, ciągle mylę nazewnictwo w tym temacie, ale wiecie, o co chodzi. Zawsze staram się zabezpieczyć po prostu ten element tak, żeby on znajdował się jakby wewnętrznej stronie tej okładki, bo wiadomo, że jeszcze będziemy robić obklejanie w środku, tak żeby to wszystko się dobrze trzymało, żeby to było nie tylko przyklejone, ale też porządnie po prostu zabezpieczone, żeby nie było takiej opcji, że to się nam kiedyś wyrwie. No i tutaj wymierzyłam sobie po prostu kawałek gumki i teraz wkładam nita. Tak, dobrze mówię, nit, tamten ćwiek. <laughs> Wszystko się zgadza. I po prostu tą gumkę sobie zaciskuję, tak żeby też nie było takiej opcji, żeby ona wyszła i tutaj też będzie wszystko zaklejone i tak powstaje moje zapięcie. Bardzo lubię robić tego rodzaju zapięcia. One nie dość, że są bardzo ładne, to jeszcze dodatkowo są praktyczne, bo gumka się rozciąga i nawet jeżeli ten nasz journal będzie bardzo gruby, bo wkładamy do niego mnóstwo rzeczy, to ta gumka tak czy siak będzie nam trzymała, a nawet jeżeli się okaże, że jednak troszeczkę tej gumki brakuje, to można ją zawsze wydłużyć. To jest bardzo proste. No i teraz przyszedł czas tak naprawdę na wyklejenie tego naszego journalu, na wykończenie tej naszej okładki. No i ja postanowiłam zrobić oczywiście sobie kieszeń z przodu i wykorzystuję do tego papier skrapowy.
Przycinam sobie też tutaj kieszonkę, którą sobie ozdobię właśnie koronką, żeby to ładnie wyglądało, żeby się komponowało po prostu z całą resztą. Przykleję to na klej, tą moją koronkę. Można oczywiście to przeszyć, można przykleić, można zrobić co tam chcecie, co lubicie, co Wam się podoba. W późniejszym etapie tak naprawdę, kiedy już wszystko będzie sklejone, kiedy już wszystko będzie do siebie dopasowane, jeszcze można zrobić dodatkowe ozdoby. I tutaj widzicie, przeszyłam jeszcze tą koronkę i zrobiłam jeszcze obszycia dookoła, żeby po prostu był taki kolor, który znajduje się na okładce. Przeszywałam tą samą nicią. Chciałam, żeby był taki to element łączący właśnie zewnątrz z wnętrzem. Poza tym mam też dużo niebieskości w tym moim journalu i chciałam po prostu, żeby to się wszystko razem komponowało. No i pozostaje już tylko tak naprawdę wykleić ten mój środek. I też używam kleju do materiału, dlatego że chcę, żeby ten mój papier przykleił się dookoła tego mojego materiału, który jest oczywiście na okładce. A dzięki temu mam pewność, że po prostu to się będzie trzymało, bo nie zawsze taki zwykły klej do papieru jednak trzyma się na materiale. Ten natomiast tak i ja wtedy mam pewność, że wszystko będzie dokładnie tak, jak powinno być. Także zaprasowuję to porządnie, chcę, żeby się to porządnie przytrzymało. W momencie, kiedy widzę, że no, co tu dużo mówić, klej do materiału potrzebuje troszeczkę więcej czasu niż taki zwykły do papieru, więc ja też, co zaraz zobaczycie, wykorzystuję do tego klipsy, żeby te elementy po prostu przytrzymać troszeczkę dłużej, żebym ja nie musiała siedzieć nad tym i trzymać to cały czas. Po prostu wykorzystuję klipsy, które przytrzymują wszystko ze sobą i to w zasadzie 5 minut i jest tak naprawdę zaklejone. W tym czasie mogę zrobić tylną okładkę. Ponieważ mój journal jest troszeczkę większy od tego papieru, który posiadam tutaj, to z przodu, jak widzieliście, po prostu zakleiłam takim małym elemencikiem na wysokość, tak żeby było idealne wypełnienie, żeby mogła dorobić kieszeń i tak dalej. Natomiast w przypadku tyłu już się nie będę tym tak przejmować. Wybieram sobie tutaj kopertkę, którą dodam dodatkowo, ponieważ chcę w ten flap, <laughs> tą górną część koperty przykleić jakby pod spód, to już teraz w tym momencie to robię, żeby móc po prostu to wykorzystać w taki sposób, że tylko otwieramy i tam można coś włożyć. Także widzicie, jest to bardzo proste przygotowanie, bardzo efektowne, koperta jest bardzo ładna, kopertę mam już tyle lat, od kiedy w zasadzie zaczęłam skrapowanie i dopiero teraz jestem w stanie je wykorzystać.
I tutaj widzieliście, żeby wypełnić tą taką przestrzeń, która mi nie pasuje, bo jednak brakuje tam tego milimetra, <laughs> no nie, no może z 5 centymetrów, milimetrów, to postanowiłam, że nie będę doklejać tego skrawka papieru, po prostu sobie przykleję koronkę i ona wypełni mi tą lukę, która jest dla mnie nie do zniesienia naocznie, <laughs> bo fizycznie ona nie ma znaczenia. To wszystko i tak jest ładnie zaklejone i w niczym nie przeszkadza. Ja natomiast potrzebuję takiego wypełnienia tej luki, żeby był idealny margines z każdej strony. Perfekcjonizm czasami bywa upierdliwy, ale dzięki temu możemy po prostu pokombinować z naszymi materiałami. Widzicie? W ogóle nie widać, że tam nie ma tego papieru. Ta koronka w tym kolorze idealnie tutaj pasuje, więc dlatego ją wykorzystuję. I to jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o zrobienie tej naszej okładki. Nie było to bardzo skomplikowane przecież. Każdy jest w stanie to zrobić, tak samo jak cały ten nasz journal, który zrobiliśmy do tej pory. W całe szycie jest bardzo proste, przygotowanie materiałów też jest bardzo proste, zrobienie okładki, zrobienie zapięcia, to wszystko jest naprawdę banalnie proste i każdy z Was jest w stanie to zrobić. Jestem tego pewna i na pewno będziecie zadowoleni z swojej pracy, bo każdy kolejny journal tak naprawdę to jest kolejna rzecz, którą udoskonalacie. Po prostu każdy kolejny będzie coraz lepszy, coraz fajniejszy, coraz lepsze pomysły będziecie mieli. Także jestem przekonana, że jesteście w stanie zrobić taki journal. Nawet jeżeli nie macie takich materiałów, one nie muszą być takie same. Pamiętajcie, wykorzystajcie to, co macie. Ponieważ mój tutaj element metalowy miał taką dziurkę na dole, to postanowiłam w tą dziurkę zawiesić coś takiego dodatkowego, co będzie też w tematyce tego mojego journalu, ponieważ tematyką mojego journalu jest taka natura, roślinność i tak dalej, no to mamy tutaj listka i żuczka i myślę, że to super pasuje do siebie. Oczywiście też tutaj dojdą narożniki, żeby już tak wiecie, uzupełnić to, żeby to ładniej wyglądało, ale to też nie jest coś, co Wy musicie zrobić. To są, wiecie, takie elementy dodatkowe, które stanowią o Waszej pracy, które pozwalają Wam tak naprawdę cieszyć się z niej jeszcze bardziej, bo wiecie, że jest dopracowana. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Dzięki Wam za to, że tutaj jesteście ze mną przez cały czas. Dajcie mi znać, co Wy myślicie o tym journalu, czy warto jest jeszcze coś tutaj do niego dorobić, czy warto też jeszcze jakoś tam dodatkowo go ozdobić, czy myślicie, że to już wystarczy. Jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. Także dzięki Wam bardzo za uwagę i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. <laughs> Także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!